Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, to jest Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z naszego edytora, operatora. Dostałem od was w poprzednim odcinku wyzwania, prośby czy coś, abym po prostu pokazał siebie w CQB, początkującego ASGeja i oczywiście Gromowca. Tak więc w dzisiejszym odcinku chciałbym tych wszystkich trzech przedstawić, jak ja to widzę, jak ja siebie widzę. Tak więc zapraszam was do oglądania, ja już siebie usuwam. Tak więc na samym początku robimy siebie w CQB. Tak więc dobra, lecimy tak, potem sobie kamizelkę. Jaką ja mam kamizelkę? Czy jest tu gdzieś Ciras? Ciras Maritime, a niech będzie i Maritime, dobra, lecimy od Cirasa. Chociaż trzeba tak naprawdę od munduru zacząć atak, z pantalonsy, attacks, ok. Ok, mamy tego. Tak naprawdę mam w oliwce, chociaż Maritime jest dosyć podobny, to nie do końca, no ale niech będzie i tak. Mamy Cirasa, tak więc niech będzie ten Ciras. A mamy Ciras OD Olive Drab, ok, no to gitar, dobra, mamy Cirasa, mamy siebie, no to teraz co? No, oczywiście tak, Bowman już jest, czarne okularki, chociaż częściej gogle, niech będą ESS-y, chociaż zielone, tutaj oliwkowych nie widzę, niech będą i takie. No okej. Czy jakieś kominiarki? Maskę, kominiarki nie noszę, to by się przydało w końcu mieć, ale tego nie mam. Pokazuję siebie tak, jak wyglądam teraz, tak więc żeby było. Stalker jest, chociaż dosyć mocno ucięty, nie mam tej brody ani tego nosa, mam tylko przód, co mnie chroni tutaj. Dobra, co jeszcze? Oczywiście to mamy. Mam jakąś również i szmatkę, arafatkę zawsze sobie zawiążę na CQB, się przydaje. Nie wiem, gdzie on ma szyję nawet. Nie wiem, jakoś to krzywo zawiążę, ale niech będzie. Dobra, co jeszcze? Pałki ani tego nie mam, plecaka nie noszę, tam pouczy też nie mam, tutaj nic nie mam tak naprawdę. Tu też nic nie mam, biedny Stilgar nie ma szpeju, prawda? Egzoszkielet by się przydał, ale nie potrzeba jednak ostatecznie. Niech będzie i leg pouch, bo to się wkrótce doda tak naprawdę. Widzieliście w poprzednim odcinku ASG Maniaka, że miałem kaburę, tak więc mam tutaj taką oto kieszeń na nogę. To nie jest chyba do końca kabura, po prostu nie dam sobie ręki uciąć, żeby to tak było. Taktyczny pies na kulki, <laughs> też akurat, kurde, to co ja powiedziałem, to się sporo osób z tego śmiało. Dobra, tutaj mamy Cirasa, mamy to, mamy to, no to nic nam nie zostaje jak tak naprawdę bronie. Ja mam MP5, MP5, czy jest gdzieś MP5? Nie ma bata, aby nie było. Mamy HK, mamy Sigi, mamy Sigi, mamy Sigi, kurde. A MP5? Dobra, MP5, MP5, okej, jest. O, i to nawet idealnie prawie, że jak moje, tylko jakiś kolimator ma inny. Dobra, niech będzie i MP5, sam nie wiem, gdzie ją dać, a dobra, niech będzie i tutaj, nie ma znaczenia. Pozdrawiam Puszka, Puszek pozdrawia was. Fajnie, że poprzedni odcinek się spodobał, że dosyć sporo wyświetleń ma, więc dzięki bardzo. Hełm, ja mam fasta, tylko taki czarny OD, czarny z zielonym. Jakoś to tak mniej więcej tutaj wygląda, nie widzę swojej brody, więc nie wiem, jak to dopasować. No i co jeszcze? Chyba tak naprawdę wszystko. Wiadomo, naszywki, Polonia, Polska musi być. Walniemy se polskie, och, na cały admin panel. Niech będzie, tutaj nic tak naprawdę. No i tak chyba tak naprawdę wyglądam na CQB, chociaż nie jestem niższy, mniej muskularny.
Tutaj mam gąbki, chociaż no dobra, tutaj tego nie widać. Ciras na pewno jest trochę większy, ja ten swój muszę troszeczkę powiększyć, bo jest dla mnie za luźny. No tak naprawdę <laughs> tak mniej więcej wyglądam na CQB i szczerze mówiąc nie wiem, co tutaj jeszcze dodać. To chociaż to tak naprawdę mam całego Stalkera zasłonięte tą maską. Tak naprawdę u mnie nic nie widać, tylko nos. Mniej więcej tak o, tylko że tutaj tym czymś to dziwnie wygląda. No ale macie, tak mniej więcej <laughs> wyglądam na CQB. Jeśli chodzi o cały szpej, tak więc no, wow, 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 hura, hura nie ma, po prostu zwykły jakiś podstawowy szpej, który każdy tak naprawdę ma, kamizelka, mundur, jakieś rękawiczki, hełm, gogle i stalker dla ochrony. Tak więc no, taka zwykła norma, MP5 jak MP5, dosyć fajna, mam dosłownie identyczną, tylko troszeczkę dłuższy przód, jak tak patrzę teraz, i kolimatorek mam zwykły jakiś ACM-owski, a nie taki, o, co tutaj mamy, nawet nie potrafię go odróżnić, sam nie wiem, ani to Aimpoint, ani T1 mikro. Jakiś taki dziwny, powiem wam szczerze, jeśli ktoś wie, to napiszcie w komentarzu. W każdym razie mniej więcej tak wyglądam, nie mam tutaj żadnego szału, tak więc macie oto o Stilgara w CQB. Teraz zaczynamy z czymś innym, lecimy z ASG-em, początkującym ASG-owiczem, lecimy sobie do lasu. Czy mam jakieś kamizelki? Nie, zaczynam od munduru. Jak najbardziej. Od czego zaczyna ASG? No jak myślicie? Od fleka. Wiadomo, że od fleka, ewentualnie od DPM-y, ale niech będzie i flek, na bogato, prawda? Okej, oczywiście nie każdy, tak więc wiadomo. Ja inaczej, ja zaczynam od WZ akurat. O, flex z DPM-ą połączymy, <laughs> o kurde. A, nie, nieraz to się jak najbardziej sprawuje. Dobra, jesteśmy we flektarni, to jest jakiś taktyczny, bo ma rzepy, to już nie pasuje, to nie pasuje. Buty, czy mam jakieś buty Nike albo coś? Nie mamy niestety, no dobra. Czy mamy coś tutaj, jakieś okularki? O dobra, niech będzie i taktyczny ASGej zaczynający z takich okularków. Ja się nie naśmiewam, broń Boże, to są początki, które większość ludzi przechodziło. Ja też przechodziłem, dosyć dziwnie wyglądałem. Kominiarka, niech będzie jej kominiarka, o taka o czarna zwykła. <laughs> Niech będzie, albo o, <laughs> to jeszcze bardziej pasuje, niech będzie i tak. Buty jakieś, dobra, niech będą czarne, bo te tanowskie zbyt taktycznie wyglądają. Stalker oczywiście musi być. Oczywiście chusta walnięta na sałę, chociaż to już wtedy nie, bo nas nie widać. Dobra, to może jak tego, a dobra, zamiast tego dawać. Chociaż kurde, nawet i taką maskę bym mógł <laughs> walnąć dla taktycznego ASGeja. Och, nie no, dobra, lecimy normalnie. Jakaś tam arafatka, szmatka zawsze się znajdzie, o dziwo. Nie wiem, jak to się zakłada, to jest krzywe jakieś dziwne w każdym bądź razie. Dobra, co mamy? Chest riga oczywiście, jakiegoś OD. Chest rig to jest początek początków. Początki nieraz są fajne, po prostu są fajne. Ewentualnie ta, o, ta kamizelka jest bardziej taktyczna, o. Niech będzie i tak. Bronie, dobra. Cyma 028, gdzie jest Cyma 028? Ja muszę do twórców napisać, żeby Cymę 028 zrobili, bo to nie jest Cyma 028, za ładne ma drzewa. <laughs> Drewno ma za ładne, tak. Niech będzie i tak, o. Okej. Czy coś nam jeszcze brakuje? Albo nie, niech będzie taktyczny ASG początkujący snajper L96. O!
Za 300 zł. I luneta za darmo, w gratisie. 400 FPS-ów, niech będzie i tak, o. Oczywiście coś na głowę musi mieć, a co on ma na głowę? Najczęściej zwykłą czapkę, sam nie wiem. <laughs> Czapkę zieloną dawać. O jeny, jeny, jakby... Ale nie, to ten typek jakoś zbyt fajnie wygląda jak na początkującego ASGeja, co nie? Chociaż ten flektar według mnie jest zbyt czerwony, nie wiem jak według was, no. No nie wiem, no niech będzie i tak, o. Chociaż kurde, taką czapeczkę <laughs> wywalnąć. Ach, niech będzie i tak. Jakieś naszywki, kurde, jakiś taktyczny, nie wiadomo co, pirata, o, pirata to jest. To jest pan pirata. Dub walnięty, kurde, na czoło, o, na czapkę jeszcze. <laughs> Tak, moi drodzy, macie moją wyobraźnię taktycznego ASGeja początkującego. Tak, nie bierzcie tego serio, jakieś żadne pośmiewisko, tak każdy zaczynał, ja też podobnie zaczynam <laughs> i wyglądałem o wiele gorzej. Tutaj się liczy zabawa i wszystko, tak więc chociaż widzicie, jak ja sobie to wyobrażam. No więc mam nadzieję, że to też się wam podobało. Dawać łapkę za taktycznego ASGeja, który jest zbyt taktyczny, bo ma rzepy nawet na palcach, kurde. Ej, rękawiczki jeszcze, o, rękawiczki jeszcze. To jest obowiązek. Taktyczne rękawiczki ASGeja czarne, niech będą czarne. Tak naprawdę jakieś pierwsze lepsze z Castoramy, o. <laughs> I mam naszego początkującego lasowego ASGeja. <laughs> Niech będzie. Chcieliście to macie zobaczyć, to zobaczcie. I na sam koniec lecimy sobie od gromowca. Gromowcy, zaczynając od Formozy, kończąc na nie wiadomo kim, mają spory wybór, tak więc co ja dam, to powinno być poprawne. Jeśli ktoś się nie będzie zgadzał z moim tym, że gromowiec biega w multicamie, bo teraz aktualnie widziałem dosyć sporo zdjęć w Ataksie już. No to po prostu napiszcie, każdy to inaczej jakoś widzi, szpej dosyć się zmienia, mają być MS, BSS-y. Aktualnie mamy hakaśki, więc niech też na hakaśkę sobie tutaj zaczniemy. Hakaśkę dam gdzieś na razie na ręce. Co do kamizelek, kurde, powiem wam szczerze, że nie wiem, oni mają jakieś dosyć specyficzne. Chociaż co one tutaj najbardziej JPC, albo JPC w tanie, albo LBT. Któreś z tych, w każdym razie w tanie. Czasami tutaj jakoś krzywo. Nie wiem, chyba jakoś tak to powinno być. No, niech będzie. Okej, tak więc tutaj gromowcy to gromowcy, oni mają dosyć inne, różne szpeje, tak więc tutaj można wybierać. A tak sobie ja wyobrażam, tak to według mnie będzie wyglądać, więc wiecie. Okej, czekajcie, może polecimy po kolei. Tak więc na razie od akcesorii zaczynamy. Balaklawę, kominiarkę, okej, mają. Na kolanniki widziałem właśnie te wszelkie podobne do tych. Jakieś. Buty niech będą takie, jakie są. Rękawiczki walniemy takie. Stalkerów nie mają, nie, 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 nie. Czy jakieś szarafatki mają? Oczywiście nie widziałem. Plecak oczywiście, nawet większy niż ten. Zasobniki 120 do 100 litrów, 100 litrów do 120 litrów. Oni mają mnóstwo tego rzeczy, jeśli noszą gdzieś, schodzą. Jakaś torba zrzutowa, no przydałoby się, ale nie mam jak tutaj tego dopiąć. Brzydko by to wyglądało w każdym bądź razie. Jakiś pas, no tutaj tak by tego nie było widać, to nie jest ważne. Kabury jakieś, no jak najbardziej, no to jest chyba rzecz oczywista. Kto teraz kabur nie nosi? Kurde, powinienem dać niżej, ale paska jakoś nie widać. No dobra, niech będzie tak. Wyobraźmy sobie, że gdzieś tam jest pasek, że jakoś to się trzyma. Scuba Driver, o, już by można było Formozę nawet i robić, chociaż nie, Formoza to jest kurde. Wyjątek wyjątków, jak niektóre zdjęcia się patrzy.
Okej. Co do szpeju to chyba tak naprawdę tyle. No okej, czekajcie, może sobie weźmiemy jakieś... O, dawać, o, pasuje jak najbardziej. Coś innego jeszcze. Armas, bronie mamy, pantalons mamy i te mamy, okej. Berety? Nie no, kurde, w Polsce teoretycznie jest 9 beretów. Tutaj dużo ludzi się myli, że w Polsce są tylko i wyłącznie czerwone berety, prawda? Orzełek nad lewym okiem. No nie wiem, jak to tutaj założyć, dziwnie się tą myszką nieraz operuje, prawda? No ale mimo wszystko w Polsce jest aż 9 kolorów beretów, a nie tak jak jeden niektórym się wydaje. Każdy beret pod inną jednostkę specjalną, czy też wojska szturmowe odpowiada, więc tutaj macie wątek edukacyjny Stilgara, możecie sobie to sprawdzić. Nie wiem, czy na Wikipedii jest ta informacja, ja to nie pamiętam już skąd się dowiedziałem. W każdym razie skąd się tam dowiedziałem. A na pewno jest to informacja potwierdzona. Fasty, no tak, oni mają obskory wszelkie. Czy nie do końca to, o czym myślę, chociaż nie no, fast <clears throat> to jest obscore teoretycznie, więc tak naprawdę pasuje. Co by jeszcze tutaj brakowało? Czy oni mają zielone kominiarki? Raczej często mają ciemne, chociaż nie dam sobie głowy uciąć. No ale czy tak by wyglądał właśnie nasz gromowiec? No, o, szpej tutaj jeszcze można by było dodawać, dodawać tak naprawdę. No ale pamiętajcie, że ja nie jestem ekspertem, <laughs> jestem osobą, która po prostu to lubi, nieraz patrzy, nieraz ogląda. Więc tutaj nie możecie się na mnie wzorować, ale o tych beretach jest 9 kolorów, począwszy od stalowego, czy też niebieskiego, czy też zielonego, czy też ciemnozielonego, przez buraczany, już nawet nie pamiętam, kurde, jak on się nazywał fachowo, poprzez czerwone i tych beretów mamy dosyć serio sporo, więc żeby wam się tutaj nie myliło. Naszywki niestety gromu nie mamy, no to dosyć dziwne, bo grom, grom, grom jako grom ogólnie mówiąc to jednak ho, ho, ho. Rozpoznawalna marka, jeśli można tak powiedzieć, jeśli kogoś to uraziło marka, to przepraszam, na świecie, ale to naprawdę są specjalne super jednostki. No i co? Co by tutaj tak naprawdę do gromowca dodać? Naprawdę można jeszcze sporo rzeczy dodać, ale na pewno nie mundur, akcesoria jakieś. Cóż. ANVS na pewno by się walnęło. Chociaż dawać takie. Oh. No i to już od razu lepiej. <laughs> Ach, mamy tutaj montaż was, mamy tutaj PTT, mamy radyjko, mamy to. Nie dałem chyba jeszcze peltorów. Tak, nie będą... Peltory, peltory, peltory. Nie wiem, czy je prosto założyłem, bo nie mogę, kurde, ich założyć teraz. Według mnie gdzieś tutaj ma uszy. No i widać ich brody, to jest problem, ale niech będzie. O, fuck. Okej. Okej, okej. Dobra, macie jakiegoś super ekstra gromowca normalnie, kurde. Według mnie. No i oczywiście mnóstwo innych rzeczy jeszcze, tak naprawdę to można by było dodawać i dodawać. To jest grom, tutaj szpeju mnóstwo rodzajów, mnóstwo, tak więc sami wiecie. No ale miałem takie od was pytanie, miałem to, zapytaliście się mnie jak według was, albo żebym Stilgar zrób po prostu gromowca, zrób siebie w CQB, zrób początkującego ASGeja. No tak więc chcieliście, to macie. Odcinek dosyć wam się spodobał ostatni, mnóstwo ma wyświetleń, nie wiem jakim cudem, ale bardzo się z tego powodu cieszę. Mnóstwo łapek również, tak więc dzięki wam bardzo, bo to motywuje, tak więc dawajcie łapki. Oczywiście Hakaśka, to jest rzecz oczywista, MSBSS-ów chyba tutaj nie ma, chociaż jest Masada, to jest dosyć podobne, aczkolwiek sam nie wiem.
MSBSS-y, MSBSS-y. Czy są gdzieś MSBSS-y? Nie, nie ma. Jeszcze nie ma. No i wątpię, żeby się szybko pokazały jeszcze. No niech będzie na razie jeszcze Hakaśka. No więc macie Gromowca, multi, w tanie, tak więc no, nie dodać, nic ująć. Chcieliście, to macie. Jeśli wam coś się podoba, komentujcie. Jeśli się coś nie podoba, to też komentujcie. Jeśli macie jakieś uwagi, to komentujcie, poprawiajcie mnie. Pamiętajcie, to jest fajna zabawa. Dzięki wam bardzo za te takie wyzwania. Macie dzisiaj aż 3 wam stroje pokazałem. Ja mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podobał. W razie jakichkolwiek pytań, pytajcie śmiało. Życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!